A teraz spoglądamy na stronę polsatnews.pl. Ciekawe zjawisko nad Atlantykiem, proszę Państwa. Samoloty latają z prędkością dźwięku. Mowa o tych samolotach, które lecą ze Stanów Zjednoczonych na wschód, czyli między innymi do Polski. Co tam się dzieje, jak długo to potrwa i co to za prędkość? A jeszcze Flight Radar 24, bo to oczywiście tutaj prędkość samolotów można podejrzeć. Proszę spojrzeć. Ponad 200 km na godzinę to jest ta prędkość samolotów, 1200 oczywiście kilometrów na godzinę. Z taką prędkością samolot, który Państwo widzą, się porusza. Eryk Kłopotowski, ekspert rynku lotniczego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panią, witam państwa.
Co takiego się zdarzyło, że samoloty tak nagle przyspieszyły?
Wiatr.
I to wystarczyło, rozumiem.
To wystarczyło. Musimy zwrócić uwagę na to, że lotnictwo, podobnie jak żeglarstwo, w dużej mierze zależne jest od pogody i ta pogoda czasami nam pomaga. To jest pierwsza rzecz, a druga rzecz to rozróżnienie różnych prędkości, którymi piloci się posługują. To, na co patrzymy pilotując samolot, to bardzo wiele różnych elementów, ale skupiając się na chwilę na tej sprawie, to są dwie podstawowe prędkości, czyli prędkość względem Ziemi, czyli ground speed i TAS, czyli True Airspeed, czyli ta prędkość, która odnosi się do strug powietrza dookoła samolotu po uwzględnieniu wysokości, ciśnienia, gęstości powietrza.
Czyli ta prędkość samolotu 1200 km na godzinę to jest prędkość samolotu względem Ziemi, tak?
Jeszcze rośnie. Tutaj mamy podobnie względem Ziemi wraz z popychającym, że tak powiem, ten samolot wiatrem.
Dobrze, to ta prędkość dlaczego jest teraz nieco wyższa niż była i jakie to są różnice, bo to bardzo ciekawe.
Rzeczywiście te prędkości są bardzo imponujące i tutaj cieszę się, że prędkość dźwięku jest w cudzysłowie, dlatego że oczywiście statek powietrzny nie porusza się szybciej niż dźwięk ze względu na to, że nie porusza się, że tak powiem, wewnątrz tej strugi powietrza szybciej niż dźwięk, tylko ze swoją prędkością powiedzmy 850-900 km na godzinę, a pchany bardzo silnym wiatrem osiąga względem Ziemi te bardzo wysokie prędkości. To są rzeczywiście dzisiaj notowane prędkości rekordowe. Mówimy o tym, że Poprzedni rekord spowodował, że taki samolot leciał. Natomiast rzeczywiście jest to gigantyczna oszczędność nie tylko czasu, no ale przede wszystkim paliwa i kosztów związanych z prowadzeniem takiej operacji powietrznej. Także są to na pewno bardzo ważne dla linii lotniczych informacje, żeby planować swój lot tak, żeby właśnie wpasować się w ten prąd powietrza i korzystać z tej wspomagającej w tym wypadku pogody, bo tak, to są zjawiska związane z występowaniem dużych, poważnych zjawisk gdzie indziej, czyli powiedzmy są to burze, huragany, które na tych wysokościach geograficznych występują rzadziej niż w okolicach Karaibów i stąd, kiedy pojawia się takie zjawisko, taki huragan i przesuwa wykorzystanie wiatru, jeżeli chodzi o osiąganie coraz większej prędkości.
Czy jakiekolwiek zagrożenia, niebezpieczeństwa w związku z tym prądem strumieniowym?
Jeżeli chodzi o samolotnictwo, na pewno nie. Tutaj takich zagrożeń nie ma. Te konstrukcje samolotów przewidują tego typu zjawiska, tego typu obciążenia. Nadal mówimy o tym, że odnosimy te prędkości do mijanych strug powietrza, więc z pewnością pilot, który widzi, jakie są limity konstrukcyjne maszyny, może również zarządzać tą prędkością, bo to nie jest tak, że ten samolot jest bezwładnie przecież pchany, ale chodzi o to, żeby w sposób bezpieczny zarządzać prędkością, która jest powodowana, że tak powiem, silnikiem czy mocą silnika, zarządzamy mocą, <clears throat> a wiatr nam tutaj tylko pomaga, żeby osiągać te rekordy.
To
A które z zachodu na wschód. Te samoloty, które lecą ze Stanów do Europy, lecą na niższych szerokościach geograficznych, a te, które lecą z Europy do Stanów, lecą bliżej bieguna. W związku z tym wykorzystują inne układy powietrza i inne strumienie powietrza. Na pewno